Jednak był prąd pod tym. O, przeżyłem, widzowie. Ale korki wyjebało, to już nie będę się bał dalej. Jednak był prąd. No to nieźle. O, i wiemy, który korek za to odpowiada. Uff, przeżyłem.
Znaczy na
Czemu elektryk ma taką samą komórkę jak oni?
główkę, nie na bombę. Chodź na bombę.
Afryka tu? O, tu jest Krym. Jak wy zawsze szukacie Polski? Ja najpierw szukam Krym nasz, Czarne Morze na mapie, a potem wiem, gdzie jest Polska mniej więcej. O, i teraz tu można słońce zamówić. Spoko. <laughs> O, Przemek, trzeba odpalić. Na 25 minut możesz zamówić w środku nocy sobie słoneczko. Gdyby takie coś istniało, to byłby kozak.
Pokasikora. Jaki na łapie siedzi teraz? Nie wiem, to nie jest coś zajebistego. W ogóle w chuj ludzi mnie pytał ten zegarek, a ja go kupiłem z Lombardu. Za chyba 150 zł.
Siemano, ten Sentino z tej strony. Pozdrawiam was ze słonecznej Malty, skurwysyny! <laughs> Pozdro Kękę!
Jest tu, jest.
Psie, tutaj!
Mistrzu ty moi przesyła 4000 zł. Top 1 dziękuję do Ibrnaoc.
O, na buty już dostał przy...
Kurwa mać. Przepraszam, pierdolnęło mi się. Na
Widzicie to?
Przysięgam, ten Twitch mógłby się działać lepiej. Bliżej, jeszcze bliżej. No. Buziaczek, pan, buziaczek.
Bitch. Bomba, nie powiecie, że nie. Bomba atomowa po prostu.
Pokemon, Pokemon,
Pokemon, Pokemon, Pokemon, Pokemon, Pokemon,
Pringlesy, Pringlesy, Pringlesy.
Wygraliśmy życie, robimy kwit. Dużo mówicie, nie robicie nic. Mamy ten styl od dziecka. Ty jak wieśniak, po śladach deptasz. Wylewam wódę na chodnik. Niedawno ryjem na chodnik. Parę nowych butów, parę nowych spodni. Zmieniłem to życie o 180 stopni.
Ona chce się ruchać, chociaż nie mówię ry. Pisze mi na snap, że ogląda każdy stream.
No hej kochanie, słuchaj, bo robią z nas gei w internecie.
No i no kurwa, no to właśnie dosięgła ciebie karma, ty kurwo zajebana.
Po co dzwonisz do swojego chłopaka?
Dosięgła ciebie karma, szmaciarzu jebany, bo ty kurwa jesteś takim, ty jesteś taką kurwa gejozą, że to jest nie do wyobrażenia.
Kręci cię to?
No, w chuj. W chuj mnie to kurwa kręci, że kurwa przychodzisz do mnie chuju zajebany i mnie łapiesz za kutasa kurwa na streamie. A ja ci mówię, że masz wypierdalać, ty mówisz, że kurwa nie ukrywajmy już tego. Ty jesteś popierdolony.
Tęsknię za tobą.
No i kurwa taka jest gadka właśnie z tobą.
Dobra,
Ale ja też trochę za tobą tęsknię.
widzimy się w niedzielę, buziaczki, pa.
Cześć.
Czy ja jestem dziewicą? Tak. Na chuj to mówisz, no? <laughs> Nie wiem, bo mi się tak jakoś przypomniało i chciałam powiedzieć.
Widzowie, nawet nie wiecie, jak bardzo mi się kurwa podoba obecna ekipa. Naprawdę, ci ludzie mają swoje wątki, sami robią rzeczy. Ja pierdolę. Przecież jak ja sobie przypomnę, że kurwa rok temu 15 osób stało na paleto parkingu i się pruło do mnie, że oni muszą czekać 10 minut, aż ja się zaloguję, jakby kurwa byli kurwa łańcuchem przywiązani do mnie. I tylko ja się loguję, oni dobra, gdzie jedziemy, co robimy, to kurwa ja miałem wrażenie, że ja w Wiedźmina gram kurwa i po prostu NPC-ty wokół mnie jeżdżą. Kurwa, oni się mnie pytają, co robimy, a co kurwa, własnego mózgu nikt nie ma? Tu każdy ma kurwa swój wątek z ekipy, każdy jest kolorowy, każdy coś robi, kurwa, ten komuś podpadł, tamten coś tam. Ja pierdolę, nigdy więcej, naprawdę.
Myślisz, że ona ma mokrą cipkę, gdy z nim gra? No ma mokre gacie, ja myślę, że tak. Tutaj niby horror grany, a potem jest kurwa podwalanie. I kurwa motorówka. O.